Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, a w dzisiejszym odcinku mam bardzo super humor. Dziękuję za sto wyświetleń, pozytywne komentarze, bardzo wam dziękuję za pozytywne komentarze i pięć lajków, słuchajcie, bardzo wam dziękuję. I dziękuję wam za sześćset pięćdziesiąt subskrypcji prawie, bardzo wam dziękuję, serdecznie wam dziękuję. I, i na tysiąc subów od razu powiem, że będzie konkurs na dziesięć huge, więc pomóżcie mi dobić tysiąc subów. A na starcie Ym, w ostatnim odcinku było losowanie na właśnie takie dwa elefanty, elefanty, na dwa elefanty te. No i y, teraz na ekranie wyświetla wam się zwycięzca. Więc y, po odcinku nagrody polecam do twojego mailboxa. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, co będzie w nowym update'cie w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i jak to będzie wyglądało, ale y, zanim to, to chciałbym wam powiedzieć, że ogólnie ym, tak, ym, mam już bardzo blisko do Titanica, y, już dosłownie, ogólnie to tak, jestem o wiele bogatszy, dobra, już wam pokazuję. Ym, bo tak, mam dziesięć przecinek trzy biliona rapu i co się stało ogólnie? Mam tysiąc Robux. Czekaj, ja cię, ja, czekajcie, ja wam udowodnię, że mam, miałem tysiąc osiemset, mam tysiąc Robux, nie? I tak, wczoraj sobie kupiłem yy, ileś tam razy ten zestaw, trzy razy, nie? No i wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj są moje jajeczka, te, które kupiłem. Mamy sobie też ym, taką pa-, te paczuszki, już wam pokazuję. Paczuszki mamy, widzowie. Yy, paczuszki. Mamy osiem paczuszek, no ale one staniały, bo były warte czterysta milionów. I mamy jeszcze tikety, tylko gdzie one mam? Mam jeszcze sześćdziesiąt tiketów. Jeżeli byście chcieli mnie wesprzeć w drodze do Titanica, to możecie mi wysłać do mailboxa jakiś huge'a albo jakieś gemy. Mój nick to Arturo Tyryny. Macie sobie tutaj, możecie zatrzymać film w tym momencie. Więc dobrze, lecimy sobie dalej. Mamy, no wszystko wiecie już. Co bym chciał wam powiedzieć? Ogólnie nie wiem, co w tym odcinku zrobimy, ale wiem, że na nowy update kupimy coś fajnego. Te tysiąc robuxów wydam na odcinku. Ale może na starcie ym, popróbujemy... Hmm. Może na starcie zróbmy kolejny konkurs, tylko proszę, obejrzyjcie do końca. Koniecznie musicie zostawić subika i lajka. Jak ym, będę wybierał, uwaga, jak ja wybieram, jak napiszecie pozytywny komentarz, jakiś fajny komentarz, to wtedy wam wysyłam, nie? Tak jak ostatnio ta osoba napisała, że fajny Titanic, fajny odcinek, fajny Titanic, yy, więc bardzo wam dziękuję. Ogólnie mam tego Titanica, dalej mam. Yy, on jest warty pięć przecinek sześć siedem biliona, czyli sześćset siedemdziesiąt ton. Tak wygląda moje huge, nic się nie zmniejszyło, nic się nie powiększyło. Mój O G Teamek, no. Yy, więc yy, Dobra, pójdźmy sobie na Trading Plaza, no i tam się już zobaczymy, więc widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, no i dotarliśmy na Trading Plaza. A więc, jaki będzie konkurs? Uwaga! Skoro już wyślę po odcinku tej osobie właśnie te dwa huge, więc nowy konkurs. Napiszcie kaczka. Kaczka, napiszcie w komentarzach kaczka i swój nick z Robloxa, a rozdamy w tym odcinku trzy basketbole. Trzy basketbole. Jeżeli chcecie wygrać takie basketbole, napiszcie kaczka oraz swój nick z Robloxa. Swój nick z Robloxa musicie napisać, bo bez tego nie mam jak wam wysłać. Pozytywny komentarz i wtedy wy możecie wygrać. A propos, mamy tutaj ofertę, no to damy dwa miliony, bo ja zbieram ogólnie... O, jeżeli chcecie mi pomóc, to możecie mi wysłać ekskluzywy, nie? Możecie mi wysłać ekskluzywy. Zobaczmy, czy wygram. Ale w tym czasie wystawmy sobie ym, coś, bo musimy trochę zarobić na Titanica w Pure Gemsach najlepiej. Kurde, tikety. Albo ja bym poczekał z tymi tiketami, aż będą nowe e, huge Titaniki, więc na razie to nie. Kurde, co ja mogę wystawić? Hmm. Potrzebuję sześćdziesiąt milionów. Dobra, wystawmy dwie paczki za czterdzieści milionów. Dwie paczuszki za czterdzieści milionów. Może się sprzedadzą. Wiem, że ten odcinek może być nudny, ale jeżeli dobijecie tutaj trzy lajki, słuchajcie, nie wymagam dużo, to zrobimy coś za te tysiąc Robux i to będzie na filmie. Na pewno pojawi się film z nowego update'u w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Bo jeżeli macie propozycję na granie w gry w Robloxie, możecie mi wysłać. Od razu mówię, nie gram w Grow a Garden. I to tyle, nie gram w Grow a Garden. Update mamy za, uwaga, uwaga, update mamy za y, siedem godzin jedenaście minut. Update codziennie mamy o osiemnastej. A, i właśnie, zerknijmy sobie trochę na R C U, bo tam nie wbijałem. Zobaczmy, co jest w R C U, więc widzimy się za chwilę. O, poczekajcie, bo ktoś tutaj coś trafia. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Oj, niestety huge'ik. No, więc widzimy się za chwilę. A więc wbijowie, yy, widzowie, wbijamy na R C U, Rebirth Champions Ultimate. Nie wiem, czy znacie tą grę. Jeżeli nie, no to okej. No i mamy. Aktualizacja numer czternaście, Squid Game Update. Mamy coś takiego sobie tutaj, możecie sobie przeczytać. Squid Exclusive Egg. No mamy takie rzeczy ogólnie. Aha, no zawsze było trochę więcej. Zobaczmy te... O, to. Ile on daje? To jest dwieście... Jezu, już takie mocne pety są? Ja nawet nie wiedziałem, słuchajcie. Jest jakiś event? Nie. Więc może... O kurde, ile tu boostów mam odpalonych. Ja już tutaj dawno nie grałem ogólnie. Więc ja mam chyba gówniane pety. Nie wiem, czy to są dobre pety. Możecie mi napisać, czy ja mam dobre pety. Ale chyba słabe mam pety, nie? Czy ja mam w ogóle jakieś tokeny tutaj? Przepraszam bardzo. Już tutaj długo nie gra. Ja mam jakieś to... O, mam dwieście jedenaście tokenów, nawet nie wiem skąd. Dobra, tepnijmy się na... Okej, jest nowa kraina, tylko tepnę się tutaj.
Ogólnie czemu nie grałem za dużo w R C U? No bo jakoś ta gra mi się tak dziwnie, no już widać po liczbie graczy, że już trochę upadła. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Okej, okay, musimy coś takiego zbierać. Yy, co tutaj mamy? Dobra, no to tak. Yy, mamy... Czy tutaj się coś robi? Czy to, to jest dla ozdoby, okej. Okay. Yy, serio, tu się nie da wejść. No dobra. <gasps> Będzie nowy świat. Będzie nowy świat, ale muszę wam szczerze powiedzieć. Ej, no halo, zniknie mi to kiedyś z ekranu? O, zniknęło. Ehm, trochę od Pet Sima. O, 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 o. Czy tutaj możemy się... Nie wiem, co tutaj się robi, tak szczerze. Zajmujemy się ogródkiem? Nie. O, zobaczmy, co tutaj jest. O kurde, ale ładnie tutaj jest. Ale czy tutaj coś się robi? Czy to tak tylko też dla ozdoby? Słuchajcie, poczekaj, sprawdźmy, co tutaj się robi. Um, lab map. Okej, Magic Pot. Summer event is over. Ajajaj, to ta aktualizacja tak naprawdę wprowadza nam tylko jajko? Eee, ogólnie to się nie dziwię, czemu tak mało osób w to gra. Dobra. Bo tu nic nie ma w tym R C U. Ja nawet nie mam co wam pokazać, szczerze. Ten odcinek gównianie wychodzi, bo ja nie mam co wam pokazać w tym R C U. Ja myślałem, że poczekajcie, sprawdźmy sobie. Yy, nawet nie wiem, co tutaj... Do... Ogólnie ja tak dawno nie grałem, nie? Może zobaczmy, czy są jakieś nowe ringi, ale ja mega długo nie grałem w R C U. I mogę wam to przyznać, że ja szczerze nie grałem tak ogólnie. Zobaczmy sobie mój klan w ogóle. Tutaj kolega tryhardował, ale on... No nie, nie grał ogólnie za dużo. No tak to wygląda, no. Mój klan. Ja mam jeden Q D. Mamy tutaj jakieś nowe... No ten to wie... Okej, nie mamy nic nowego. A ringi nie mamy. A, zobaczmy sobie indeks mm, nagrody. W sumie to ja chyba za chwilę mogę sobie indeks odblokować za czterysta zwierzaków. W ogóle pokażę wam moje eku za chwilę. Grałem dużo w R C U, szczerze, bardzo dużo. Mogę wam pokazać, że dużo grałem, dobra? Ja wiem, że to nie jest jakby tak dużo, no ale grałem już osiem dni i dziewiętnaście godzin, nie? Tyle wydałem Roblu-, Robuxów na tą grę. I myślę, że dużo to jest dużo, bo... A w ogóle czy ja nie mogę odebrać sobie tutaj y, nagrody jakieś, czy coś w tym stylu? Nie, dobra. Y, co ja mogę wam pokazać? No aurę jaką mam, to taka jest. Jakaś tam Void, nie wiem, czy ona jest dobra w ogóle, czy nie. Możemy sobie odebrać to, o, nagrody codzienne. A tu się dużo, w ogóle jaki jest indeks duży już? Ja pamiętam, jak było do pięciuset, czekajcie.
O kurde, już jest do ilu? siedemset. Ja grałem jak było do sześciuset. I co tutaj dostanę? Aha, ja za czternaście. Ty, dobra, to może nawet to na odcinku zrobię, tylko żeby on za długo nie trwał. czternaście mówicie. I będę miał... A, w ogóle ile mogę mieć wyposażonych zwierzaków? Już wam pokazuję. Mm, bo nie wiem, czy wy wiecie. No, aha, nie mam wszystkich wyposażonych, okej. Tyle mogę mieć. <laughs> trzynaście. Kupiłem sobie plus trzy za ten. Ogólnie nic nie ma tutaj w R C U, więc możemy sobie wyjść. I ogólnie w tym odcinku nic takiego nie było, ale chciałem wam bardzo podziękować za oglądanie. A więc nie zapomnijcie swojego niku z Robloxa napisać słowo kaczka. No i widzimy się już, w sumie dzisiaj kolejny odcinek wleci. A, i bardzo mam nadzieję, że nic sobie nie zrobicie w wakacje. Życzę wam miłych, udanych wakacji, które się zaczęły wczoraj już, bo zakończenie roku. A więc słuchajcie, ja wam życzę wszystkiego najlepszego z okazji zaczęcia wakacji i postaram się robić trzy filmy w tygodniu, więc widzimy się w następnym odcinku, czyli jeszcze dzisiaj. Pa, pa!